Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga ósma. Nowa cywilizacja. Władza narodowa. I jeszcze jeden apel, pytanie chciałbym skierować do czytelników serii książek Dzwoniące cedry Rosji. Teraz trwa proces tworzenia przez Was Narodowego Programu Rozwoju Państwa Rosyjskiego. Część artykułów publikuje się na almanachach, a część zamieszczana jest w internecie na stronie Anastazja. Jak widzę, w przytłaczającej większości materiały są bardzo ciekawe, aczkolwiek jedno zagadnienie o władzy naświetlone jest niedostatecznie. A to bardzo ważne zagadnienie. Zastanówmy się więc nad tą kwestią wspólnie. Na początek podzielę się swoimi wnioskami. Władza zmienia się często. Tylko przez ostatnie sto lat ludzie żyli i za cara, i za komunistów, i za kilku rządzących demokratów. Władza się zmienia, lecz życie na lepsze się nie zmienia. Dlaczego? Do władzy dochodzą bez przerwy źli ludzie? Hmm, wątpliwe. Najprawdopodobniej upadły system czyni wszelkich polityków, którzy doszli do władzy urzędnikami niezdolnymi do działania w rozwiązywaniu problemów realnego polepszenia życia społeczeństwa. Weźmy zgromadzenia ustawodawcze ostatnich kadencji. Niby głosujemy na normalnych ludzi, mających rodziny, a otrzymujemy podczas ich działalności, delikatnie mówiąc, dziwne projekty ustaw. Dlaczego? Być może doszedłszy do władzy, trafiają do innego świata, oderwanego od narodu? Mieszkanie w poselskim domu, samochód z lampą sygnałową, gabinet, do którego zwykli ludzie nie mają wstępu, wszelkie możliwe ulgi i marność nad marnościami. Dziadek Anastazji zaproponował ciekawy projekt prawa na, dla deputowanych. Wszyscy oni winni otrzymać ziemię i mieszkać koniecznie w zbudowanych na tej ziemi osadach, w sąsiedztwie z ludem. Obywatelka Ukrainy, absolwentka Wydziału Prawa, Tatiana Borodina, uszczegółowiła ten projekt i jak sądzę, zasługuje on na uwagę. Z tego też względu zdecydowałem się wydrukować w tej książce jego podstawowe artykuły i prosić czytelników o zaproponowanie go posłom na zgromadzenia ustawodawcze wszystkich szczebli w swoich regionach.
I jeszcze wzywam czytelników do obowiązkowego wzięcia udziału w wyborach regionalnych i federalnych, lecz głosowania tylko na tych kandydatów na posłów, którzy mieszkają we własnych rodowych siedzibach. Czyż tylko stempel w dowodzie osobistym mówi o przynależności tego lub innego obywatela do Rosji? Jest mnóstwo przypadków, kiedy kandydujący ma rosyjskie obywatelstwo, mieszkanie z meldunkiem, a jego wytworny majątek znajduje się w innym kraju. Czy on będzie myślał o potrzebach rosyjskiego ludu? Prędzej jego zamysły będą skierowane na zupełnie inny tor. Jeżeli kandydat ma swoją małą ojczyznę, swoją siedzibę rodową w Rosji i mieszka w niej wśród rosyjskich obywateli, można się po nim spodziewać pracy ukierunkowanej na dobro tych obywateli oraz na dobro wielkiej ojczyzny. To staje się zrozumiałe dla wielu ludzi. Studenci nawet zaczynają pisać ustawy w ramach pomocy prawodawcom. Prawo Rosji o rodowych osadach tworzonych przez narodowych posłów Rosji wszystkich szczebli. Projekt. Ustawa określa prawne, społeczne i ekonomiczne podstawy stworzenia i funkcjonowania rodowych osad tworzonych przez narodowych deputowanych Rosji oraz rodowych siedzib, jak również zabezpiecza proklamowane w Konstytucji Rosji prawo obywateli Rosji do ziemi jako podstawowego bogactwa narodowego. Ustawa jest ukierunkowana na stworzenie dobrych warunków dla wysokojakościowej, owocnej pracy narodu posła Rosji w zakresie opracowania, stworzenia i uchwalenia ustaw Rosji, jak również na zapewnienie maksymalnego zbliżenia go do wyborców. Artykuł pierwszy. Podstawowe terminy i pojęcia wykorzystywane w ustawie. W niniejszej ustawie terminy wykorzystywane są w takim znaczeniu. Dwukropek. Rodowa siedziba, dobra rodzinne, działka gruntu o obszarze od jednego do jeden przecinek trzy hektara, oddana pełnoletnim obywatelom Rosji w dożywotnie korzystanie z prawem przekazywania w spadku bez opodatkowania ziemi i plonów. Rodowa osada, osiedle, zorganizowane w początkowym etapie miejscowego samorządu, składające się z siedzib rodowych, dóbr rodzinnych i obiektów o przeznaczeniu socjalno-kulturalnym i społecznym.
Dożywotnie korzystanie bezwarunkowe, bezterminowe, nieodpłatne posiadanie i korzystanie z działki, gruntu, żywopłot, drzewiasta i krzewiasta roślinność posadzona wzdłuż obwodu rodowej siedziby i rodowej osady. Artykuł drugi. Ustawodawstwo o rodowych siedzibach i rodowych osadach. Relacje związane z udzieleniem narodowemu posłowi Rosji przydziału gruntu w celu stworzenia rodowej osady, określenie trybu prawnego rodowej siedziby i rodowej osady i ich funkcjonowanie regulowane są przez Konstytucję Rosji, Kodeks Ziemski Rosji, niniejszą ustawę, Prawo Rosji o rodowych siedzibach i rodowych osadach w Rosji oraz inne prawa. Artykuł trzeci. Podstawowe zasady prawodawstwa w sferze rodowych osad. Przy tworzeniu przez narodowych deputowanych Rosji rodowych osad należy się kierować następującymi podstawowymi zasadami. A. Przestrzeganie praworządności. B. Stworzenie warunków do realizacji przez wszystkich obywateli Rosji prawa do ziemi jako podstawowego bogactwa narodowego. C. Nieodpłatność, bezwarunkowość i bezterminowość posiadania i korzystania z działki, gruntu oddanej w celu tworzenia siedziby rodowej. D. Zwolnienie posiadaczy siedzib rodowych z płacenia podatków od sprzedaży produkcji wyhodowanej i wyprodukowanej w dobrach rodzinnych. E. Stworzenie jednej rodowej osady przez jednego narodowego posła Rosji bieżącej kadencji. F. Inne zasady. Artykuł czwarty. Sfera działania prawa. Działanie niniejszego prawa rozpowszechnia się na narodowych posłów Rosji wszystkich szczebli, wybranych zgodnie z ustawodawstwem o wyborach, jak również na pełnoletnich obywateli Rosji, którzy wyrazili chęć mieszkania w rodowej osadzie zorganizowanej na zasadach wyłożonych w tym prawie. Artykuł piąty. Udzielenie narodowemu posłowi Rosji przydziału gruntu na stworzenie rodowej osady.
Punkt pierwszy. Każdemu narodowemu posłowi Rosji tej i kolejnej kadencji w ciągu roku od dnia jego wyboru oddaje się przydział gruntu o wielkości najmniej stu pięćdziesięciu hektarów na stworzenie rodowej osady. Dalej przydział gruntu. Punkt drugi. Przy wyborze narodowego posła Rosji w systemie proporcjonalnym w wielomandatowym ogólnopaństwowym okręgu wyborczym w spisach wyborczych kandydatów na deputowanego z partii politycznych, wyborczych bloków politycznych partii, przydziału gruntu udziela się narodowemu posłowi Rosji w jednym z regionów Rosji zgodnie z jego wyborem. Przy wyborze narodowego deputowanego Rosji w większościowym systemie względnej większości w jednomandatowych okręgach wyborczych przydziału gruntu udziela się mu w ramach tego wyborczego okręgu, z którego deputowany został wybrany. Punkt trzeci. Zakazuje się tworzenia jednej rodowej osady przez dwu i więcej posłów Rosji, jak również zamieszkiwania w jednej rodowej osadzie dwu i więcej posłów Rosji bieżącej kadencji. Punkt czwarty. Przydziału gruntu udziela się jednym masywem wraz z usytuowanymi nań źródłami wodnymi z ziem własności państwowej lub komunalnej. Ziemia może być także skonfiskowana osobom, które mają ją w stałym korzystaniu i oddana narodowemu deputowanemu Rosji w celu stworzenia rodowej osady. Punkt piąty. W razie konieczności ziemia może być wykupiona u właścicieli gruntowych działek dla społecznych potrzeb. Właściciel gruntowej działki nie później niż na rok przed przypuszczalnym terminem wykupu powinien być zawczasu uprzedzony pisemnie przez organ, który podejmuje decyzję o wykupie działki gruntu. Wykupienie działki gruntu dochodzi do skutku po zgodzie jego właściciela. Jego wartość kształtuje się zgodnie z pieniężną i ekspertyzową wyceną ziem, którą przeprowadza się według metody zatwierdzonej przez Gabinet Ministrów Rosji. Punkt szósty. Działka gruntu, którą proponuje się włączyć w skład przydziału gruntu na stworzenie przez posła Rosji rodowej osady, lecz znajdująca się w posiadaniu osoby fizycznej lub prawnej, za zgodą właściciela może być zamieniona na inną działkę gruntu o równej wartości w ramach danego regionu lub na życzenie właściciela w innym regionie Rosji. Punkt siódmy.
Obywatele Rosji, właściciele działek gruntowych i udziałów gruntowych przyległych do terytorium tworzonej rodowej osady, wyznaczonych w naturze na miejscowości, mają prawo nieodpłatnie oddać należne do nich działki gruntowe na stworzenie przez deputowanych narodowych Rosji rodowej osady i otrzymać w powstałej rodowej osadzie na prawie dożywotniego korzystania działkę gruntu na stworzenie rodowej siedziby. Punkt ósmy. Obywatel Rosji posiadający na własność udział gruntu niewydzielony w naturze na miejscowości ma prawo przyłączyć go całkowicie lub częściowo, obszar najmniej jednego hektara, do tworzonej przez narodowego deputowanego Rosji rodowej osady i otrzymać w nim na prawie dożywotniego korzystania działkę gruntu na stworzenie rodowej siedziby. Artykuł szósty. Skład ziem w rodowej osadzie. Punkt pierwszy. Ziemie rodowej osady składają się z takich rodzajów działek gruntowych. Dwukropek. Działki gruntowe na stworzenie rodowej siedziby. Działki gruntowe na stworzenie rodowej siedziby przez dzieci posła Rosji. Fundusz rezerwowy. W ilości nie większej niż dwie działki na jedną rodową osadę. Punkt drugi. Działki gruntowe pod obiekty o przeznaczeniu społeczno-kulturalnym i społecznym wyznaczone są zgodnie z generalnym planem rodowej osady. Obszar zajmowany przez te działki gruntu winien stanowić nie więcej niż siedem procent ogólnego obszaru rodowej osady. Te działki gruntowe znajdują się pod zarządem Rady Terytorialnej odpowiedniej rodowej osady. Punkt trzeci. Pozostała część przydziału gruntu podlega podziałowi na działki gruntowe pod stworzenie rodowych siedzib o powierzchni co najmniej jednego hektara każda. Wielkości działki gruntowej mogą sięgać do trzynastu tysięcy metrów kwadratowych z uwzględnieniem rzeźby terenu miejscowości i innych czynników. Punkt czwarty. Pomiędzy działkami gruntowymi wszystkich rodzajów powstaną przejścia o szerokości przynajmniej trzech do czterech metrów, rozmieszczone zgodnie z wytycznymi obowiązującego porządku.
Na obwodzie każdej działki gruntowej wyznaczonej na stworzenie rodowej siedziby jej właściciel ma prawo posadzić żywopłot. Punkt piąty. Na działkach gruntowych przeznaczonych na, do stworzenia rodowej siedziby obywatele Rosji mają prawo sadzić roślinność drzewną i krzewiastą, w tym odmian leśnych, tworzyć sztuczne zbiorniki wodne, budować mieszkania, wznosić pomieszczenia pomocnicze i inne obiekty z przestrzeganiem zasad dobrosąsiedzkich. Artykuł siódmy. Porządek rozdziału pomiędzy obywateli Rosji działek gruntowych przeznaczonych pod budowę rodowych siedzib. Punkt pierwszy. W tworzonej rodowej osadzie poseł ma prawo jako pierwszy otrzymać jedną gruntową działkę na stworzenie rodowej siedziby, zgodnie ze swoim wyborem, w dożywotnie korzystanie z prawem przekazywanie, przekazywania w spadku. Punkt drugi. Każde z dzieci posła posiadające własną rodzinę ma prawo otrzymać w dożywotnie korzystanie działkę gruntu na stworzenie rodowej siedziby. Punkt trzeci. Jedna lub dwie działki gruntowe w rodowej osadzie zgodnie z obowiązującym porządkiem przeznacza się dla dzieci, wychowanków domów dziecka, uchodźców. Punkt czwarty. Narodowy poseł Rosji ma prawo do trzydziestu procent ilości pozostałych działek gruntowych rozdać obywatelom Rosji według swojego uznania, aby mogli oni stworzyć na nich dobra rodzinne. Punkt piąty. Pozostałe działki gruntowe winny być rozdane obywatelom Rosji należącym do różnych warstw ludności: przedsiębiorcy, pracownicy społecznej sfery, emeryci, przedstawiciele twórczej inteligencji, wojskowi i tym podobne. Działki gruntowe rozdzielane są pomiędzy obywatelami Rosji drogą losowania, przeprowadzonego otwarcie na walnym zebraniu przyszłych mieszkańców rodowej osady. Artykuł ósmy. Rada Terytorialna Rodowej Osady. Punkt pierwszy. Rada Terytorialna Rodowej Osady to mieszkańcy zjednoczeni stałym zamieszkaniem w ramach rodowej osady, stanowiącej samodzielną jednostkę administracyjno-terytorialną.
Punkt drugi. Rada Terytorialna Rodowej Osady ma prawo stworzyć przedstawicielski organ miejscowego samorządu, Radę Rodowej Osady, składającą się tylko z mieszkańców tej osady. Punkt trzeci. Posłowi Rosji zakazuje się wysuwania swojej kandydatury w wyborach i zostania wybranym do Rady Rodowej Osady. W razie wyboru posła Rosji do Rady Rodowej Osady wybory uznaje się za nieważne. Punkt czwarty. W celu uregulowania charakterystyki stworzenia miejscowego samorządu Rada Terytorialna Rodowej Osady ma prawo na zebraniu miejscowej rady lub na miejscowym referendum przyjąć statut Rady Terytorialnej Rodowej Osady. Dalej statut. Statut podlega rejestracji w rejonowych organach sądownictwa. Artykuł dziewiąty. Status działki gruntowej pod stworzenie rodowej siedziby. Punkt pierwszy. Działkę gruntu na stworzenie rodowej siedziby oddaje się w dożywotnie korzystanie z prawem przekazywania do spadku tylko obywatelowi Rosji. Zakazuje się nadawania działek gruntu na tworzenie rodowej siedziby zagranicznym obywatelom i osobom bez obywatelstwa. Oprócz osób, które otrzymały w ustanowionym przez prawo trybie status uchodźcy, lecz nie więcej niż dwie rodziny na jedną rodową osadę, tworzoną przez posła Rosji. Przypis. Szczegółowy projekt ustawy i komentarz do niego będą opublikowane w kolejnym numerze almanachu Dzwoniące Cedry Rosji. Almanach można nabyć i dobrze by było, gdyby czytelnicy poradzili posłom wszystkich szczebli władzy zapoznanie się z nim.